Starostwo Powiatowe oraz Gmina Legionowo od lat czynnie współpracują, wspierając działania Komendy Powiatowej Policji, m.in. poprzez dofinansowanie zakupów potrzebnego funkcjonariuszom sprzętu i pojazdów. W ubiegłym tygodniu otrzymali oni kolejny prezent, tym razem sprzęt elektroniczny o wartości 50 tysięcy złotych.
Tradycyjnie powiat legionowski wspiera funkcjonariuszy policji. Niedawno przekazywaliśmy radiowozy, tym razem przekazujemy sprzęt komputerowy, który będzie służył zarówno tutaj w komendzie, w komisariatach podległych, jak i dzielnicowym, którzy będą wypełniali swoje obowiązki już w terenie.
Jest to głównie sprzęt teleinformatyczny, 18 komputerów, 7 drukarek oraz 6 monitorów dużej rozdzielczości. Oprócz komendy w Legionowie został on rozdysponowany na wszystkie ościenne komisariaty. Będzie służył dzielnicowym, funkcjonariuszom wydziałów kryminalnego, dochodzeniowo-śledczego, przestępczości gospodarczej i korupcji. Przyda się także dyżurnym na stanowiskach kierowania.
W imieniu własnym i policjantów, i pracowników cywilnych chciałbym serdecznie podziękować wszystkim samorządowcom, którzy przyczynili się do zakupu tego sprzętu, a na pewno ten sprzęt przyda się i poprawi stan bezpieczeństwa na terenie naszego powiatu legionowskiego.
Z części urządzeń bezpośrednio będą mogli korzystać sami mieszkańcy. Wśród nich znajduje się bowiem 6 engrawerów, którymi oznakowuje się rowery.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, gdzie było duże zainteresowanie znakowaniem rowerów, postanowiliśmy zakupić właśnie ten sprzęt, abyśmy sami takie akcje znakowania rowerów mogli w całym powiecie legionowskim przeprowadzać, zarówno w komisariatach, w gminach, jak i w komendzie powiatowej.
Operacja rozpocznie się w kwietniu. Osoby chcące oznaczyć rower będą mogły zadzwonić i umówić się na konkretny termin. Dni i godziny wraz z numerami telefonów zostaną podane na stronach samorządów oraz komendy powiatowej. Stoiska z engrawerami mają także działać podczas organizowanych przez powiat imprez plenerowych.